i Nimroda zmieniono w każdej z tych kultur.
culture. The practices are still the same.
Ale praktyki są te same od początku.
Remember, when it finally got to Egypt, the sun god, which is what Nimrod was, is now known as Ra, the sun god.
Zauważcie, kiedy te ludy dotarły do Egiptu, Bóg Słońca, którym pierwotnie był Nimrod, został zastąpiony bogiem Ra.
The moon goddess is now Isis.
Bogini Księżyca jest teraz znana jako Isis, Izyda.
That's all that happened. The names changed, but the beliefs remained the same.
Tak naprawdę to tylko zmiana imion tych samych bogów. Wierzenia się nie zmieniają.
When Paul finally got to Ephesus, the goddess that they were shouting about is Diana.
Kiedy apostoł Paweł dociera w końcu do Efezu, bogini, którą tłum tak zażarcie broni, to bogini Diana.
This is one of the oldest statues that represents the goddess Diana.
Oto najstarszy posążek, który przedstawia boginię Dianę.
This is who they were making a big stink about back then.
To jest ten niesamowity bożek, o który zrobili taką wrzawę.
They were standing up in that temple for hours praising and worshiping this statue.
To brzydactwo stało w świątyni, a oni modlili się do tego godzinami.
Now remember, as I told you before, Semiramis is a fertility goddess.
Przypomnij sobie, jak mówiłem, że Semiramis jest boginią płodności.
It is for this reason that you will notice that Diana is a many-breasted figure.
Z tego powodu Diana jest przedstawiona z mnóstwem piersi.
It is still a fertility goddess.
To wciąż ta sama bogini płodności.
It did not change.
Nie zmienili tego.
The only thing that changed was the name.
Jedyne, co się zmieniło, to nadano jej inne imię.
Again, if we go to the Roman belief system, their empire, we will look at Artemis, the goddess of the hunt.
Jeśli z kolei przyjrzeć się rzymskiemu systemowi wierzeń, mieli boginię Artemidę, boginię łowcę, inaczej boginię polowań, która jest tak samo jak Diana i Semiramis, boginią płodności.
And she is also a fertility goddess. These are the pagan people that people in Egypt were worshiping.
To samo czciły pogańskie narody w Egipcie. Teraz dlaczego? Dlaczego oni wszyscy czczą boginię płodności?
Now, why are they worshiping a fertility goddess?
Jak to się stało, że przyjęło się to jako Easter Wielkanoc?
What's going on? How did this bring about Easter? According to those legends, which are still found in the occult world today, after the first year when Semiramis had died, a giant multicolored egg had fallen out of heaven and landed in the Euphrates River.
Zgodnie z legendami, które są powtarzane we współczesnym okultyzmie, kiedy w czasach Babel umiera Semiramis, dokładnie w rok po jej śmierci, gigantyczne, mieniące się kolorami jajo spadło z nieba i ląduje, rozbryzgując wody w rzece Eufrat. Rozbryzguje wielką falę, rozmywa brzeg i zatrzymuje się na ogromnym stosie wikliny.
It washed ashore and it landed in a pile of wicker reed. You've seen wicker furniture before, correct?
Wiecie, jak wyglądają meble z wikliny.
We know how strong and durable that stuff can be.
Wiklina jest trwała, jednocześnie będąc elastyczną. Ze środka tego jaja wychodzi Semiramis, bez szwanku, w swojej zreinkarnowanej postaci jako bogini wiosny.
Out of this egg, Semiramis, in her reincarnated form as a spring goddess, broke out and would bless those followers of hers.
Rozrasta się i błogosławi swoich wiernych wyznawców.
Now, first of all, this is where you get the multicolored egg, the Easter egg from.
Po pierwsze, tłumaczy to, skąd na Wielkanoc mamy różnokolorowe jajka. Skąd mamy koszyczki wielkanocne z wikliny.
This is also where you get the Easter basket from. And the reason you get the word Easter is because of the Babylonians.
A oto dlaczego to się nazywa Easter, Wielkanoc. Jest tak dzięki Babilonii, wierzeniom z okresu Babel.
In the Babylonian Talmud, you check on the name of Easter.
W babilońskim Talmudzie można sprawdzić imię Easter.
It is properly spelled I-S-H-T-A-R.
Poprawna pisownia to Isztar. Wiele ludzi myśli błędnie, że chodzi o boginię egipską, o egipską Isztar.
It got confused, a lot of people got this confused, with the Egyptian of it. A lot of people thought it was Ishtar.
Ale jeśli sprawdzisz oryginalne transliteracje, transliterację babilońską, nadal wymawia się Ister.
But if you check the original transliteration, the Babylonian one, it is still pronounced Easter to this very day. That is just another name for Semiramis, the moon goddess, or the fertility goddess of the occult world.
Jest to po prostu inne imię nadane Semiramis, bogini księżyca i płodności w świecie wierzeń okultystycznych.
Now,
A teraz, jak wielu ludzi, bądźmy szczerzy, uczestniczyło w nabożeństwie o wschodzie słońca?
how many people, be honest, have ever attended a sunrise service?
Podnieśmy rękę.
Just raise your hand. If you've ever gone, of course we have.
Oczywiście, że uczestniczyliśmy. Ale czemu akurat o wschodzie słońca?
Why? Do you know there's nothing in the Bible to base that on?
W Biblii nie ma niczego mogącego poprzeć taki zwyczaj. Pismo Święte często wspomina takie terminy dotyczące naturalnych cykli słońca jak o świcie, o zmierzchu, wschodzie słońca, zachodzie, nocy, ciemności, o świetle, o dniu.
Scripture, whenever it talked about the dawn, the twilight, sunrise, sundown, the night, the dark, the light, the day, it was mentioned. God knows time.
Bóg zna pory i czasy, wie, co to jest ciemność i wyłożył to w Biblii.
He knows when it's light and dark. He put it in the Bible. When you look at the book of John, and the Apostle Peter ran to the sepulchre to check upon the body of Christ, it states, and while it was yet dark, not light,
Kiedy czytasz Ewangelię Jana, kiedy apostoł Piotr biegnie do jaskini grobowca Pana. Chce sprawdzić ciało Chrystusa. I tutaj wyraźnie pisze, było jeszcze ciemno. Nie pisze, że było jasno, albo że działo się to o wschodzie słońca.
not a sunrise, it was dark out.
Było jeszcze ciemno na zewnątrz. Powodem tego, że odprawiamy mszę o wschodzie słońca i bezrozumnie naśladujemy okultyzm, jest to, że od okultystów zaczerpnięto ten zwyczaj.
The reason we're doing it, having these silly sunrise services, is because of the occult.
Jak zresztą wiele innych.
You see, during those times in Babylon and Egypt, they wanted to welcome in the spring goddess, get her here as quick as possible.
Jak wyglądałaby Wielkanoc za czasów wieży Babel i w starożytnym Egipcie? Biegają po polach i szukają bogini wiosny, żeby sprowadzić ją jak najszybciej.
What they would do, they would go to the Temple of Babylon.
Ale zanim wybiegną na pola, będą w świątyni na terenie Babel.
The priest would actually have new white robes made for the welcoming in of their Queen of Heaven, their spring goddess.
Kapłan zakładał nowe szaty, specjalnie zrobione, aby powitać kroczącą boginię, która spadła z nieba, tę boginię wiosny.
The priestesses would have these hats that actually looked like baby bonnets made for the ceremony, and they would all go to the temple.
A kapłanki świątynne zakładały na głowę nakrycia, które przypominają czepki dla niemowląt, zrobione na tę ceremonię. Więc wszyscy oni, cały lud, poszliby do świątyni.
And it is for this reason why, ladies, you are getting your Easter bonnets, and gentlemen, you're getting your brand new Easter suits.
To z tego powodu, drogie panie, zakładacie wielkanocne czepki. A wy panowie, wielkanocne garnitury.
That's where that part of the belief came in.
Babel jest miejscem, skąd przyszły nasze wierzenia.
But the reason these people, what they were doing, they would go to the temple, they would hold this ceremony to welcome in the spring goddess.
Powodem zgromadzenia się wtedy w świątyni było powitanie bogini wiosny. Dlaczego robiono to o wschodzie słońca? Było tak, żeby po ceremonii mogli się szybko rozejść po całym kraju.
The reason they did it at sunrise is because once the ceremony was over, they could all disperse throughout the land, and whoever would find the new egg that fell out of heaven to where the spring goddess emerged out of, they would be the person who would receive that blessing from their goddess.
I ktokolwiek znalazłby nowe jajo, które spadło z nieba, aby sprowadzić boginię wiosny, byłby osobą, która zostanie błogosławiona przez tę boginię.
That's why you have the sunrise service.
Dlatego i wy macie mszę o wschodzie słońca.
Semiramis and Nimrod had a son, as I told you before, named Tammuz.
Semiramis i Nimrod mieli dziecko, nazwali go Tamuz.
Now, Tammuz was nowhere near as good a hunter as his father, Nimrod, was, because when he was 40 years old, he was killed by a wild boar out on the hunt.
Tamuz był kiepskim myśliwym w porównaniu do swego ojca, Nimroda. Kiedy ma około 40 lat, polując, został śmiertelnie raniony przez dzika i umiera.
Now, an interesting event was going on in the book of Ezekiel.
Teraz posłuchajcie. Coś ciekawego opisuje księga Ezechiela.
In Ezekiel chapter 8, verse 14.
Księga Ezechiela 8, 14.
Let me set this for you.
Pozwólcie, że was wprowadzę.
God has taken Ezekiel and he's showing him visions and different things and taking him around.
Bóg daje Ezechielowi wizję, w której pokazuje mu różne rzeczy. Unosi go i pokazuje niewiarygodne sytuacje, które mają miejsce wśród ludu prawdziwego Boga.
And at this particular point right now, this is what at stake.
Zobacz, na co z oburzeniem patrzy Ezechiel.
This is what God is doing with Ezekiel. Then he brought me to the door of the gate of the Lord's house, which was toward the north, and behold, there sat women weeping for Tammuz.
Następnie zaprowadził mnie do przedsionka bramy świątyni Jahwe, mieszczącej się po północnej stronie. Oto siedziały tam kobiety i opłakiwały Tammuza.
Tammuz now, the son of Nimrod.
Tammuz, syn Nimroda.
The reason they were doing this, this ceremony, what they were involved in.
Ta ceremonia, w którą się uwikłali Izraelici i bezczelnie robią to w domu Boga,
Now remember, this is in the house of God himself now. These occultists were practicing a very ancient ritual.
jest prastarym, okultystycznym rytuałem.
They would fast, they would weep, they would wail, they would give things up because their god Tammuz was dead.
Był płacz, było zawodzenie, były łzy, ponieważ ich Bóg Tammuz umarł.
And you know what?
Powiem więcej. To jest również, współcześnie, powiązane z postem.
This is where you get Lent from. Lent is 40 days in totality.
Jak każdy wie, post, w całości, trwa dokładnie 40 dni. To nie jest przypadkowe, że ilość dni postu odpowiada długości życia Tammuza, dzień na każdy rok jego życia.
Those days represent 1 year for every year of Tammuz's life.
40 lat odpowiada 40 dniom postu.
40 days, 40 years. Are the people not weeping, wailing, they're fasting and giving things up on Lent?
Czy ludzie podczas Wielkiego Postu nie powinni żałować, smucić się, stronić od pokarmów? Robią dokładnie to samo, co się działo we wspomnianym fragmencie Biblii.
That's exactly what they were doing here. And yet, we think it's supposed to be part of a wonderful Christian thing that celebrates resurrection.
A jednak uważamy, że jest to część pięknej, chrześcijańskiej tradycji. Że obchodzimy tak zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
And you know why you have your traditional Easter ham?
A wiesz skąd pochodzi tradycja podawania wielkanocnej szynki?
Occultically speaking, when you kill, I should say, when you eat that Easter ham, you are symbolically killing that thing which killed the god Tammuz.
Mówiąc w znaczeniu okultystycznym, kiedy zabijasz, a raczej kiedy zjadasz szynkę wielkanocną, symbolicznie zabijasz to, co zabiło Boga Tammuza.
That's why it's an Easter ham.
Dlatego na stole wielkanocnym musi być szynka.
We have brought all these things into the church, and we think of them as harmless Christian holidays, and there's really nothing harmless about them.
Włożyliśmy wszystkie te rzeczy do zborów Chrystusa i mówimy, że są nieszkodliwe. Po prostu chrześcijańskie święta i nie ma w nich nic szkodliwego.
Now, if you remember, the goddess is coming back during this time of the year.
Przypomnijcie sobie, że ta bogini powraca zgodnie z porami roku, tutaj nazywana boginią wiosny.
She's known as the spring goddess. And this is a typical drawing of the spring goddess.
A oto typowy obrazek, jak przedstawia się boginię wiosny.
You will notice that the sun is behind her because she is beginning to come into power.
Zauważ, że słońce jest za jej plecami, ponieważ bogini dopiero nabiera mocy.
Notice how she's holding a cute little Easter bunny and all that.
Zauważ też, że trzyma na kolanach słodkiego króliczka.
It's a cutesy little scene.
Uroczy widoczek.
But tell me, what does a bunny have to do with the resurrection of Jesus Christ?
Ale powiedz mi, jak ten królik znalazł się w święcie zmartwychwstania Jezusa Chrystusa?
I mean, I would like just one person for once.
Chciałbym znaleźć chociaż jedną osobę, nieważne kogo, teologa, doktora teologii, albo kogokolwiek ze świata chrześcijańskiego, który mi wyjaśni.
I don't care if it's a theologian, a doctor who has his doctorate in divinity, I don't care who it is. Could someone in the Christian world explain the Easter Bunny to me?
Co tutaj robi ten królik?
I can tell you how it came into the Christian world through the occult.
Teraz powiem ci, jak ten królik dostał się tam ze świata okultystycznego.
North American Indians
Północnoamerykańscy Indianie zazwyczaj używali pal, tak zwany totem, na którym były wyrzeźbione głowy zwierząt, które wybrali sobie, by w nie wierzyć.
commonly used a totem pole and carved animal faces in it to depict various gods of their belief, correct?
Zgadza się? Jest bardzo prawdopodobne, że ten zwyczaj tak jak pozostałe wziął się z Babel.
They were doing that back in Babylon. Where do you think they got it from?
Indianie go mają, bo w Babel tak robiono.
Remember, this stuff spread throughout the world.
Pamiętacie? Wierzenia z Babel rozeszły się wraz z ludźmi.
Eventually, it had to end up in North America.
W końcu dotarło to też do Ameryki.
The oldest symbol to recognize the fertility goddess, that of Semiramis, is the bunny.
Najstarszy symbol reprezentujący Semiramis jako boginię płodności to królik.
The reason it is the bunny, because the bunny is the fastest procreating creature that we know of.
Dlatego, że królik jest najszybciej rozmnażającym się stworzeniem, jakie znamy.
That's why it was the Easter rabbit or the Easter bunny.
Dlatego mamy króliczka wielkanocnego, króliczka Easter.
That's where you get it.
To pochodzi stamtąd, z Babel.
This is straight from the occult.
Pochodzi wprost z okultyzmu.
And if you don't want to believe me,
A jeśli mi nie wierzysz,
go to an occult bookstore or to a witch's shop or something like that.
udaj się do księgarni okultystycznej lub sklepiku tego rodzaju.
They'll explain this to you.
Oni ci wyjaśnią to szybko.
If you don't want to believe me, ask them about why a rabbit.
Jeśli mi nie wierzysz, zapytaj ich, dlaczego królik.
What's up with the spring goddess?
Jak to jest z tą boginią wiosny? Jaka bogini kryje się pod imieniem Easter?
What is with the name Easter? They'll tell you the truth about this, especially if you
Powiedzą ci całą prawdę o tym, zwłaszcza jeśli będziesz sprawiał wrażenie kogoś, kto jest zainteresowany ich religią,
try to get them to believe that you're interested in it. Be interested in for finding out the truth.
że chcesz poznać tę prawdę, żeby się do nich przyłączyć.
Don't be interested in it because you want to join. But this has been going on and on and on for thousands of years.
I powiem ci coś, to się dzieje ciągle. Wciąż i wciąż od tysięcy już lat.
We have just simply taken all this and have Christianized it.
A do chrześcijaństwa zostało po prostu zaadaptowane
For some reason,
i nie wiadomo czemu, jako chrześcijanie pozwoliliśmy
we as Christians have allowed this into the church.
przeniknąć temu do Kościoła, naszej wiary.
Now, I will tell you, the deception that the Bible warns about will be very strong.
Powiem wam, że to oszustwo, które Biblia śmiało obnaża, jest silnie ukorzenione.
It specifically stated that it would be so strong that if it was possible, it would deceive the very elect of God itself.
Szczególnie dlatego, żeby o ile to możliwe zwieść nawet tych, którzy są wybrani przez Boga.
And I think this is what we allow to happen.
I myślę, że właśnie na to pozwalamy.
You're being given the truth of what's going on in the occult and how these things became Americanized and Christianized.
Teraz została nam powierzona prawda, czym jest okultyzm. Jak te rzeczy zamerykanizowano i schrystianizowano.
Once you've been given the entire information, you become responsible to God for it, don't you?
Jeśli otrzymaliście wszystkie te informacje, jesteście odpowiedzialni przed Bogiem.
Hosea stated, my people die for lack of knowledge.
Bóg ubolewał, mówiąc przez proroka Ozeasza: mój lud ginie z powodu braku rozeznania.
How many of you are willing to not just live for Christ, but live for Christ as a responsible, sold-out servant of His?
Ilu z was jest gotowych żyć nie tylko dla Chrystusa, ale żyć dla Chrystusa jako sługa odpowiedzialny za tę służbę przed swoim Panem?
This is what you have to ask yourself.
To jest pytanie, na które każdy z was musi odpowiedzieć sobie samemu.
On this next holiday, which we commonly call Halloween, in the occult world they call it Samhain.
Teraz następne święto nazywane Halloween, a w okultyzmie Sauran.
Now, when you look at the name, it looks as if it's saying Samhain or something like that.
Jak poszukasz o jego nazwie, to możesz natrafić na termin Samhain.
No, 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 no. This is properly pronounced in the ancient Gaelic as Samhain.
Nie, to jest błąd, w starożytnym języku Galek to się nazywa Sauren.
Samhain, according to occult tradition, was the Lord of the Dead.
Sauren, Sauran, w tradycji okultystycznej, to pan umarłych.
Now, around 900 BC, a very fierce nomadic people came into the areas of what used to be known as Gaul, Saxony, Brittany.
Około 900 lat przed naszą erą pojawił się bardzo zaciekły, koczowniczy lud. Zamieszkiwał tereny, które my teraz zwykliśmy nazywać Saksonią, Brytanią.
We know it now as the British Isle, and of course it eventually linked to Scotland, Ireland, and the rest of the surrounding areas.
Jest to obecnie teren Wielkiej Brytanii, Szkocji i Irlandii.
These people were known as the Celts.
Ten lud nazywany był Celtami.
Now the Celtic people, they were so fierce and so barbaric that twice they held off the famous Roman legion and extracted heavy tribute from Rome itself.
Lud Celtów był bardzo wojowniczy i makabrycznie barbarzyński. Dwukrotnie odparli sławne legiony rzymskie, które się ich bały, i pobierali słone daniny od samego Rzymu.
They literally held all power from 900 BC to approximately 900 AD in that area.
Mieli faktyczną władzę nad tym terenem przez prawie 1800 lat.
The Celtic Lord of the Dead, Samhain, is just another name, Samhain, for Nimrod.
Celtycki władca umarłych, Sauren, to tylko kolejne imię Nimroda, tyle że w kulturze celtyckiej.
You study all the myths, all the occult myths of Samhain.
Jak przestudiujesz wszystkie mity,
He is also a stag god.
to w okultyzmie Sauren to również Bóg jeleń, Bóg polowań.
Has horns just like the stag god of the occult world that is so constant.
Ma rogi tak samo jak Bóg jeleń. I w okultyzmie tak jest zawsze przedstawiany, z rogami.
But this particular time of the year, October 29th through the 31st, those 3 days constitute what's known as Samhain.
Dla okultystów ta szczególna pora roku, od dnia 29 października do 31, te 3 dni są ustanowione jako święto Sauren.
Everyone thinks Halloween is just a one-night thing, October 31st, but it is not.
Wszyscy zazwyczaj myślą, że Halloween to jedna noc, czyli 31 października.
See, in the occult world, this is a 3-day fire festival that lasts from the 29th through the 31st.
Jednak w okultyzmie jest to trzydniowy festiwal ognia, trwający od 29 do 31 października.
During the time when the Druid priests held power in Great Britain, now the Druids held all power.
W czasach, kiedy druidzi byli kapłanami na terenie Wielkiej Brytanii, to oni naprawdę dzierżyli całą władzę.
You couldn't get married without
Bez ich pozwolenia nie mogłeś się ożenić,
their permission. You couldn't hold any type of official title in the clan without their permission.
tak samo nie dostaniesz żadnego tytułu szlacheckiego.
You couldn't even attend any of their religious ceremonies without their permission.
A nawet nie mógłbyś uczestniczyć w ceremonii religijnej.